Cześć, witam serdecznie. Z tej strony Łukasz Pycz, farmsaat Polska. Pochodzę akurat z regionu północno-wschodniej Polski. Dzisiaj chciałbym Państwu opowiedzieć pokrótce o w jakiej fazie znajduje się akurat kukurydza z naszej hodowli. Tutaj akurat mamy roślinę, odmianę Farmuller, która jest we wczesnej fazie strzelania w źdźbło. Mamy akurat dzisiaj 4 lipca, także spodziewamy się, że mniej więcej ta akurat odmiana powinna wypuścić wiechę w okolicach 15-16 lipca. W portfolio mamy też sporo odmian kiszonkowych bardzo dobrej jakości. Odmiana Farmfire, Farmoritz, Farmuller, Farmurphy, Farmirage, Farmrock, Gulliver oraz kilka jeszcze innych odmian. Dlatego też bardzo ważnym aspektem jest dobór odmiany do wysokiej jakości kiszonki. We wcześniejszych latach spotykaliśmy się na Dniach Pola, to widzieli Państwo sami efekt, jaki był. Także zapraszam na Dni Pola, które pierwsze Dni Pola będą w okolicach 20 sierpnia. Teren województwa podlaskiego. Na pewno w tym roku będzie mega dużo imprez. A o więcej informacji zapraszam Państwa na naszego Facebooka farmsaat Polska. Do zobaczenia.